Cześć, witamy w tym odcinku. E, dzisiejszy odcinek nagrywam, nagrywam e, po wczorajszym telefonie, po wczorajszej rozmowie e, z jednym z naszych oglądających nasz kanał. E, I tutaj dodzwonił się do mnie, czekajcie, wyłączę tutaj auto. Dodzwonił się do mnie i z pytaniem odnośnie płukanek, bo e, wiele opinii krąży wśród mechaników, wśród e, warsztatów, wśród różnych użytkowników, czy e, bezpieczne jest wlewanie płukanki. I myślę, że wlewanie płukanki jest jak najbardziej bezpieczne. To rozmawialiśmy około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut, bo tutaj mm, wiele osób boi się, że po wlaniu jakiejkolwiek płukanki e, do rozgrzanego tutaj silnika, oleju przed wymianą, e, że te elementy nagaru będą się odrywać, odpadać, e, będą zatykać e, kanały olejowe. Natomiast popatrzcie, jak tutaj wygląda silnik, widzicie? Idealny przykład, jest nagar, jest nagar. Samochód e, świeżo zakupiony, zobaczymy, ile ma przebiegu. E, tutaj ostatnia wymiana była robiona rok temu przy przebiegu osiemdziesięciu pięciu. E, I też był tutaj olej Molygen zalewany pięć W trzydzieści, też była oczywiście płukanka robiona. I teraz mamy dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. I tak, tutaj e, co tak utkwiło mi e, w pamięci, utkwiło mi e, po tej rozmowie, że jeden z serwisów, nie chcę okłamać, to był autoryzowany serwis, czy to był po prostu jako warsztat, ale z tego, co kojarzyłem z rozmowy, to autoryzowany serwis, że lepiej niż płukankę co trzy cztery tysiące kupić sobie olej świeży, wlać olej, wymienić filtr i robić takie wymiany co trzy cztery tysiące. Ja tutaj tak, zgodzę się jak najbardziej. E, oczywiście to na pewno nie zaszkodzi, jest to super rozwiązanie, natomiast e, po co wlewamy taką płukankę? Taka płukanka kosztuje w granicach, nie wiem, pięćdziesiąt złotych. E, wlewamy ją e, do e, tutaj do silnika, do starego oleju. E, po wlaniu odpalimy silnik, będzie sobie tutaj pracował minimum piętnaście minut. E, minimum piętnaście minut i potem wymienimy filtr oleju, olej. Akurat tutaj będziemy też cały serwis robić, czyli filtr powietrza, filtr kabinowy, przegląd samochodu.
E, I potem spuścimy ten olej i zalejemy świeżym olejem. I teraz popatrzcie, tutaj mamy koszt pięćdziesiąt złotych, załóżmy, bo to może kosztować, nie wiem, czterdzieści, może sześćdziesiąt, nie wiem dokładnie, jakie są ceny tego. E, a koszt oleju, koszt filtra, policzcie sobie co trzy cztery tysiące, e, to na dziesięć tysięcy potrzeba nam trzy takie wymiany, czyli w granicach półtorej tysiąca, a tutaj e, ktoś, kto wlewa e, taką płukankę do silnika, no to my osobiście nie doliczamy nic do usługi wymiany oleju, koszt tylko tej płukanki. E, no i co taka płukanka robi? Taka płukanka, na przykładzie może Wam, żeby tak unaocznić, e, jak to działa, e, to popatrzcie, macie brudne ręce, załóżmy, tak? Coś żeście robili i wkładacie e, te ręce pod wodę, zimną wodę załóżmy, i podczas mycia zimną wodą no ciężko usunąć brud z tych rąk. Jeżeli już ta woda będzie cieplejsza, czy ciepła, tak jak tutaj w przypadku ciepły silnik, już ten brud będzie nam łatwiej usunąć. A jeżeli do tego dodacie mydło, w tym przypadku płukankę, do tego ciepła woda, czyli ciepły olej, rozgrzany olej, to ten brud nam e, będzie schodził jeszcze lepiej. I tak, to nie działa tak, że nam się coś oderwie, bo to e, nie wchodzi tam ktoś z tej płukanki i tam skrobie nam silnik do środka, tylko to podczas krążenia oleju on po prostu usuwa e, te osady z silnika. I to jest proces powsta- pow- proces e, powstawania takiego nagaru jest długi i proces usuwania tak samo, czyli e, co dziesięć tysięcy, jeżeli będziecie robić płukankę i dobry olej wlewać, ten nagar będzie sukcesywnie e, znikał. Tutaj widzicie, że e, też po pierwszym zastosowaniu, po zakupie e, nie zniknął, dlatego co dziesięć tysięcy teraz średnio staramy się tutaj wlewać płukankę, wlewać olej i powoli ten nagar usuwać. Tutaj gorzej pewnie bym zrobił, abym wziął teraz śrubokręt i bym to zaczął skrobać, e, jakoś czyścić szmatką, łapać te, te grudki, natomiast tutaj tego nie robimy, tylko tutaj wlewamy tą płukankę i ta płukanka będzie powoli, e, powoli będzie e, wypłukiwać ten osad. Także tutaj z mojego doświadczenia e, my stosujemy płukanki, e, wlewamy w dziewięćdziesięciu procentach aut, które serwisujemy. E, Nie spotkałem się jeszcze z przypadkiem e, przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas, żeby cokolwiek z e, samochodem, gdzie płukanka została e, stosowana i bezpośredni wpływ na jakiekolwiek uszkodzenie e, miała sama płukanka. Tutaj, tak żebym nie był gołosłowny, lewą ręką postaram się to wszystko otworzyć. Czekajcie, muszę to pod pachę wziąć.
Otwarte. Kamera damy, kamerę damy do lewej ręki teraz, a prawą ręką sobie tutaj tą płukaneczkę wlejemy. O, powoli, żeby nam się nic tutaj nie rozlało. Teraz zakręcam. E, zakręcam korek, odpalam samochód i około dwudziestu minut pochodzi sobie. Teraz samochód chodził też, żeby się tak rozgrzał e, do pracy roboczej. E, I na następnym etapie wjeżdżamy na warsztat, spuszczamy, wymieniamy olej, filtry e, i samochód oddajemy właścicielowi. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć!